W nowy rok w Gliwice odkryto tajemniczy wrak żółtego Chevroleta, który wzbudził spore zainteresowanie służb. Podczas rutynowego patrolu strażnicy miejscy natrafili na zniszczony samochód znajdujący się w basenie przeciwpożarowym na skrzyżowaniu ulic Oriona i Zygmuntowska. Auto było pozbawione tablic rejestracyjnych, a w pobliżu nie było żadnego kierowcy. Na miejscu pojawili się policjanci, którzy rozpatrywali kilka możliwych scenariuszy. Brak tablic mógł oznaczać, że odpadły one w trakcie wypadku, ale równie prawdopodobne było, że zostały celowo zdjęte, aby utrudnić identyfikację pojazdu i jego użytkownika. Funkcjonariusze nie wykluczali też, że kierowca mógł uciec z miejsca zdarzenia, obawiając się konsekwencji, np. prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu. Jak przekazała Marzena Szwed, nadkomisarz z gliwickiej policji, śledczym udało się już ustalić właściciela samochodu. Obecnie policja próbuje się z nim skontaktować, aby wyjaśnić, kto faktycznie prowadził pojazd w chwili zdarzenia. Szczegóły dotyczące sposobu namierzenia właściciela funkcjonariusze zachowują dla siebie. Wiadomo jedynie, że kluczową rolę odegrał pozornie drobny szczegół, o którym często zapominają kierowcy: naklejki lub oznaczenia z numerami rejestracyjnymi pozostawione na szybach auta. To właśnie one mogły przesądzić o przełomie w śledztwie.